Dzień dobry, Paweł Grzegorz Kargol, znaczy Paweł Kargol. Bóg wiara, wielkości, modlitwy, nie tylko dobra, poznawanie kuli ziemskiej, każdego państwa, dzikiej natury, naturalnej natury, wszystkiego, co znajduje się w mojej miejscowości Kaczory, mojej gminie, powiecie, w dwunastu województwach, w całej Polsce. Program rozwoju nasz i określenia naszych potrzeb całożyciowych. Tutaj, tutaj będzie czytanie z trzeciego trzeciego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czwartku. Szczęśliwa rodzina. Czytanko, powolutkie, bardzo wyraźne i wyraźne. Program rozwoju podczas naszej drogi do Boga zapewni nam gospodarkę na wieczność, bez zagrożeń kataklizmu słońca, księżyca, wulkanów, erupcji i tak dalej, i tak dalej. Nowoczesne strefy mieszkalne, wszędzie system pracy, wielkie szczęście, miłość, radość, jeszcze raz szczęście, radość w życiu. Polecam serdecznie. Polecam to przepisać i rozwijać to według swoich myśli. Naprawdę wzbogacać się na komputerze, wydrukować sobie. Polecam również nagrywać się tak jak ja na mediach społecznościowych i nie tylko. Mądre przemówienia, mądry internet drogą do sukcesu, moi drodzy, o to chodzi. Sukces to znaczy mądry przekaz w internecie, że każdy, kto powieli to nagranie, like, komentarz, udostępnienie, tak, subskrypcja mojego kanału też owszem. To będzie na różnych, łącznie z Snapchatem i lajkiem, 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 i go live'em i innymi mediami społecznościowymi. To taki mój przekaz do ludzkości, droga ludzkości to właśnie wy. O to chodzi. Szczęśliwa rodzina, myśli, pełni wiary Boga, religijności, pobożności, etyki, modlitwy, mądrości życia, zaradności, bystrości, zdrowia psychofizycznego, aktywnego trybu życia, diety, suplementy diety, leki, programy żywieniowe, treningi zawodowe, kompletne, sport siłowy, sport walki, sztuki walki, bieganie, rower, pływanie, kijki, spacery, wiedzy, umiejętności wykształcenia, mądrości życia, programy nauczania, kontra versus plany dla wszystkich na przyszły dodatkowe zgłębianie wiedzy na różne tematy, zastosowania w praktyce, przekazywania innym z pokolenia na pokolenie tradycji własnych, rodzinnych, państwa, regionu świata, obyczai, tradycji religijnych, znajomości praw i obowiązków wynikających z państwa jako obywatel, wychowania manier kultury osobistej, różnych stylów bycia, zachowań mowy, odnalezienia się w realnym świecie globalnej gospodarki, Bóg, życie, modlitwa, zarobki, koszty życia. Ja tego nie pokazuję P K, ale pokażę. Proszę. On jest już zalany ten zeszyt do tamtej pory. Proszę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Trochę historii mojego życia. Nie, jako to krótkie nagranko, o to chodzi. To już odkładam. I życzę Wam z wielkim poważaniem, szacunkiem, uznaniem, rozważaniem o ludzkości, o naszym życiu intermedii, właśnie nie w całej osobie jako naziemnego, intermedii głodu, chorób, wojen, nierozwinięć gospodarczych, droga ludzkością, czyli tak, chorób, głodu, wojny, Strefy mieszkalne, teraz nowoczesne, kompleksy rekreacyjno-wypoczynkowo-naukowe, miejsca pracy, podane liczebność i wiek, znaczy macierzyństwo, o to chodzi. Czworo, sześcioro dzieci. Rosja kocha najbardziej, nie o tym w nagraniu. Wielkie szczęście, radość, miłość, jeszcze wielkie szczęście. Jak to na budowie, jak to w aglomeracji, jak to wszędzie. W domu jeszcze więcej szczęścia, łącznie ze sferami intymnymi życia. Polecam, pozdrawiam, Paweł Grzegorz Kargol. To po prostu jest koniec. Znikam. To wszystko jeszcze. Hard trick ze Slumsa, tak. Oby nie było więcej takiego czegoś, że ktoś nadużywałby czegoś takiego właśnie, jak takie bicie. No to tak, jedynie żołnierze. Ja pełnię funkcję domowego klasztoru Shaolin dwa, proszę. <laughs> O to chodzi. Pożartować, pożartować sobie tutaj, ile mówię? trzy czterdzieści pięć, na cztery minuty skończymy i to wszystko. Bóg, wiara, religia, Kościół, modlitwa, czynienie, tylko dobra. Jeszcze Fundacja Pomagamy kropka p l w każdej dziedzinie życia i w każdym aspekcie życia. O to chodzi. Proszę. To koniec. Droga ludzkością. Abyśmy wszyscy dłużej żyli. Polecam. Nie tylko Polsce, ale drogiej całej ludzkości. Wiem, że mnie oglądacie. Chociaż nie mam tego odzwierciedlenia tutaj, bo jakoś telefon tego nie przetwarza, dodzwonić też się nie możecie. pięć trzy siedem dziewięć trzy sto dwadzieścia siedem to mój numer telefonu. I to wszystko. Media społecznościowe i mail. To jest gdzie indziej na blogu światowym. Proszę. To wszystko. To koniec. Proszę. Moja nowa playlista, My, Ludzkość i Gospodarka. siedemdziesiąt siedem filmów chociaż z klipami muzycznymi. O to chodzi. Proszę. No i do końcóweczka. Proszę. Rika, czeka, czeka, czeka. Może półcie bym zaśpiewał, co? Jeszcze tak troszkę. Półcie sapa dam dim, sududu, sagadin derarum, tururu, sagadin den den derere, saga seng, saga seng, saga seng, saga dinga den den derere, saga seng, saga seng, saga seng, saga dinga den dum, rururu, reko. Rakatika sek cek, re re re, uczy sa, saga din derarum, derere, saga jinga da dum, derere, saga jing derarum, tururu, du, du. Proszę. Serdecznie żegnam. Koniec. Rika, czeka, czeka, rika, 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 seka, rika, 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 seka, ruka, rika, seka, rika, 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 cika, cika, rika, rika, sika, cika, rika, rika, cika, cika, rika, cika, cika, ruka, rika, sika, cika, ri, rika, sika, cika, ruka, rika, sika, cika, rika, rika, sika, cika, cika, ru. Proszę, Polsko przelewy zaległe do mnie na konto, proszę. Widoczne na medium, na blogu światowym, proszę. To koniec, proszę. Ładny kominek, nastrojowy. Jeszcze kilka sekund. Proszę.